Yeah, ugly in disguise.
Hej, dzisiaj będzie film kulinarny. Wiem, że rzadko się pojawiają na moim kanale i większość z Was myśli, że nie umiem gotować. Tak Wam się wydaje, przyznajcie się. Ale umiem gotować, ale tylko takie rzeczy, które lubię gotować. To nie jest tak, że gotuję wszystko, nie przepadam na przykład za robieniem mięsa um, i mam takie potrawy, za którymi nie przepadam, jeżeli chodzi o ich wykonanie, ale te, które lubię robić, robię i dzisiaj zrobię muffiny, które kiedyś robiłam z Pauliną z Kotlet T V. Dzisiaj zrobię je ponownie, żeby wrzucić je na mój kanał, żebyście zobaczyli, bo są pyszne, żebyście spróbowali. I zrobię dwa rodzaje muffinów, żeby nie było nudno. Zrobię muffiny czekoladowe z podwójną czekoladą w czekoladzie dla fanów czekolady. Mm. A drugie zrobię w takiej wersji trochę bardziej egzotycznej, będzie banan i będzie kokos. E, ale możecie oczywiście zrobić tylko jedną wersję, jeżeli nie lubicie jakichś składników. Dobra, zaczynamy. Najpierw zrobię masę, później podzielę ją na pół, ale powiem Wam, co będzie mi potrzebne. Wszystko odmierzam w szklankach i łyżkach. Ja nie lubię podawać żadnej gramatury, bo za bardzo e, nie chce mi się tego wszystkiego ważyć, więc mój sprawdzony przepis polega <laughs> właśnie na szklankach. Ja mierzę sobie taką szklanką kubeczkiem i tutaj będę, nie będę dosypywać do samej góry. Będą mi potrzebne dwie szklanki mąki. A gdzie jest cukier? Znalazłam cukier. Zawsze sprawdzajcie, bo raz zrobiłam muffiny z solą. Pozdrawiam moją <laughs> Paulinkę. Jedna szklanka cukru, jedna, dwie łyżki proszku do pieczenia, trzy łyżki kakao, pół szklanki oleju, to jest bardzo ważne. Jedna szklanka maślanki lub kefiru, ja nie mam, dlatego użyję sobie mleka. Tu mam mleko bez laktozy w ogóle w Holandii. Ekstra, u nas ciężko dostać tu w każdym sklepie, albo zwykłe mleko można użyć. E, lub śmietanę. Ja bym polecała Wam jednak użyć jakiegoś właśnie jogurtu albo maślanki. Jedno jajko, ale jeżeli okaże się, że nie wystarczy, to dodam też drugie. Gorzka czekolada, moim zdaniem lepiej użyć gorzkiej niż, um, niż mlecznej, bo to będzie po prostu za słodkie, ale jeżeli ktoś bardzo nie lubi gorzkiej, to oczywiście możecie użyć sobie mlecznej. I do drugiej opcji wiórki kokosowe i banan. Zaczynamy! Zaczynamy od podstawowego ciasta, później dopiero sobie podzielimy na smaki. Ja wszystko wrzucam naraz. I płynne, i suche składniki. Ale oczywiście możecie sobie przesiać, jak chcecie być tacy dokładni z gotowaniem. To są takie muffiny, które zawsze wychodzą, przynajmniej u mnie, i nie wymagają dużo pracy.
Crazy, but maybe you love me, my cookie boy. Ooh, and it's crazy, but maybe you love me, my cookie boy. Ooh, and it's crazy, but maybe you love me, my cookie boy. Ooh, and it's crazy, but maybe you love me, my cookie boy.
Wszystko się ładnie zmiksowało i teraz odleję połowę tej masy, bo połowa będzie czekoladowa, a połowa zostanie z bananami. Tu dosypuję kakao, ale robię to tak na oko. Ile mi tam <laughs> się sypnie. Dobra, powiedzmy, że tyle. Czekolada, ale trochę zostawiam na wierzch. Nie przejmujcie się, że są duże i małe kawałki. To wszystko się fajnie rozpuści.
A waste of my time.
Wystarczy, z tego wychodzi taka sobie mamałyga. To ma być takie właśnie gęste i lepiące. Zaraz będziemy to nakładać do, yy, do foremek. Tu wrzuciłam już banan, nie przejmujcie się tym, <laughs> że tutaj jest czekolada, tego nie będzie widać, po prostu mi się trochę ubrudził na desce. I sypię do tego wiórki kokosowe, tak jak lubicie. Jeżeli nie lubicie wiórków, to możecie dodać sobie coś innego, na przykład truskawki. Robiłam też z bananem i truskawkami i też było pyszne. Akurat ja lubię wiórki kokosowe, możecie dać też wiórki migdałowe. I to już sobie wystarczy, że pomieszacie. Później jak będziecie nakładać do foremek, to zróbcie tak, żeby jeden banan czy dwa kawałki banana przypadały Wam na foremkę. Ok, nakładam teraz um, do tych foremek. Foremki kupiłam w sklepie, takie dwa rodzaje. I pamiętajcie, żeby e, nakładać je podwójnie, bo jak przesiąkną, czy się rozciapciają, to właśnie lepiej, żeby były dwa, to będą lepiej trzymały. Oczywiście jak macie formę do muffinów, to jeszcze lepiej. I nakładam to po prostu łyżką.
Ooh, and I bite my lip, but I love you, cheeky boy. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Babeczki lądują do pieca, wstawiam na dwieście stopni na piętnaście dwadzieścia minut. Sprawdzajcie, czy wyrosły, czy się nie przypiekają. W zależności od waszego piekarnika każdy jest inny, także musicie już zobaczyć, jak tam u was się piecze. U mnie standardowo, tak jak mówię, dwieście stopni, piętnaście dwadzieścia minut i będą gotowe, ale zostawcie do przestygnięcia. Testujemy, co z tego wyszło. Tu mam muffinkę czekoladową, tutaj mam bananową z kokosem. Teraz będzie test na żywo. Mm. Dałabym tu jeszcze więcej czekolady. Mogłam wrzucić całą tabliczkę, a nie pół. Mmm, ale dobra. Ta z bananem jest jeszcze lepsza. Smakuje jak banan w cieście. Kochani, to tyle. Jeżeli podobały Wam się te babeczki, jeżeli wypróbujecie mój przepis, to dajcie kciuki w górę. Jeżeli wypróbujecie i jeżeli będą Wam smakowały, zróbcie koniecznie zdjęcie, wrzućcie na mojego Insta czy Facebooka, zatagujcie mnie. Zobaczę, będzie mi bardzo miło. Jeżeli chcecie więcej filmów o gotowaniu, to dajcie kciuki w górę. Napiszcie mi na dole, co chcielibyście zobaczyć. E, tak jak mówiłam, lubię gotować niektóre rzeczy, także chętnie Wam je pokażę. A jak mam czas wolny i tak to robię, to chętnie się z Wami podzielę. Także to tyle, do zobaczenia niedługo, pa pa!
Locked away in time. Playing games and when I turn the flames, the mirror breaks every time. Pull the string and the natural thing, it's a game that is passed to the night. Can you see that I'm trying to be the disaster that makes it?